W naszym centrum ABB w Krakowie od ponad 10 lat rozwijamy produkty elektromobilności.
Bardzo nam się podoba to, że możemy w Krakowie, tutaj w Polsce dostarczać coś dookoła świata. To jest naprawdę ekscytujące wyzwanie, kiedy mamy różnego typu instalacje. Przykładowo teraz jednym z największych projektów, który mamy, jest elektryfikacja floty w Katarze.
W naszym centrum mamy zespoły zarówno pracujące nad rozwojem nowych technologii, jak i produktów, grupy researchowe, w których naukowcy pracują nad nowymi rozwiązaniami, nad nowymi materiałami, które są używane w naszych produktach energetyki, żeby zminimalizować negatywny wpływ na środowisko.
Jesteśmy w jednym z naszych laboratoriów badawczo-rozwojowych. W tym pomieszczeniu powstają następne generacje produktów. Mamy tutaj środowisko, gdzie w sposób bezpieczny i efektywny możemy prowadzić pracę nad ładowarkami, tak aby docelowo wypuścić produkt, który jest bezpieczny, funkcjonalny, niezawodny i spełniający wymagania klienta.
Należy pamiętać, że ładowarka jest tylko częścią systemu. Poza ładowarką mamy z drugiej strony pojazd elektryczny, w naszym przypadku najczęściej autobus. Żeby całość ze sobą się zgrała, musimy ściśle współpracować z dostawcami autobusów. Dzięki temu poza zapewnieniem tego, że rozmawiamy w tym samym języku, ładowarka i samochód, jesteśmy również w stanie przetestować nasze nowe rozwiązania, tak samo jak dostawcy autobusów mogą przetestować swoje nowe, innowacyjne rozwiązania, dzięki czemu żyjemy w pełnej symbiozie.
ABB jest miejscem, gdzie zmieniamy świat. To jest miejsce, gdzie naukowcy, inżynierowie pracują razem nad rozwojem nowych technologii i produktów, które są wdrażane, które pozwalają na zmniejszenie zużycia energii, na zmniejszenie impaktu negatywnego na środowisko poprzez zastosowanie nowych materiałów, nowych metod. Także to jest miejsce, gdzie fajnie jest być.